Odcinek pierwszy. Droga po życie.
Ej! Ej, gdzie ty jesteś, ej?
E, do góry ręce!
O!
Kim ty jesteś?
Ja tu mieszkam.
Mieszkaj... Nie, miesz... żyjesz? Nie ugryzł tu jeden z nich?
Nie, wiesz, umarłem. Jaki jeden z nich, o co ci chodzi?
Odsuń się, odsuń się na odległość dobrą. <coughs>
E.
Ty dobrze wiesz, o kogo mi chodzi.
Nie, jak ja dopiero wstałem.
Spał pan całą noc?
No, czekaj pan. Frank! Franek, Frank, gdzie ty jesteś? Nie ma go. E, widziałeś jakiegoś może takiego jednego, jak wychodził stąd? Ło, co to było?
Nie. Ja tu zostałem wezwany, żeby pójść na zwiady czy kogoś, żeby znaleźć jakieś grupy ludzi.
A po co?
Nie wiesz, co się dzieje, chłopie, na dworze?
Nie.
To nie chcesz wiedzieć. Lepiej by było, jakbyś żył niewiedzy. E, powiem tak. To wszystko się zaczęło. E,
Co jest? Czemu tam się ktoś drze?
to wszystko się zaczęło wczoraj wieczorem.
No.
Zostaliśmy wezwani z wojska, bo jestem z wojska i zaraz ci dam pewne rzeczy z plecaka, którego nie mam.
Tak?
E, <coughs> dostaliśmy wezwanie z wojska, że rozprzestrzenia się pewna epidemia. I na początku myślałem, że to będzie coś... <coughs> Na początku myślałem, że to będzie coś ala <coughs> jakaś grypa czy coś, ale to jest coś strasznego, o wiele gorszego, proszę pana. To, co się tu dzieje, to jest po prostu paranoja. Ludzie się zjadają.
To?
Zjadają po prostu, zjadają żywcem. Wszystko się wszędzie zjada żywcem. Jak pan zostanie, jak pan zostanie, jak pan będzie miał kontakt, yy, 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 jak pan, pana ugryzą, jak się do pana krwawiego będzie miał kontakt z nimi, taki, yy, że pana, nie wiem, oplują, ogryzą czy coś i to się dostanie do pana organizmu, to i ja pana mówię, że pan od razu martwy jest i lepiej pana zastrzelić, żeby ich tu nie mnożyć.
Jezu. E.
Czyli pan spał, przespał pan wszystko.
Dobra, ale...
Ja tu na łódce przypłynąłem.
A, ja spałem.
Całą barką byliśmy, y, mieliśmy się udać z rozkazu do y, laboratorium, y, w którym podobno się to zaczęło, ale to są tylko przypuszczenia niektórych ludzi. Y, jakieś tam problemy były jeszcze, pamiętam, że jak wychodziłem z laboratorium, zostałem przesłany tutaj do y, y, wieży i bunkra niedaleko pana domu, żeby pilnować ludzi i wszyscy już są w schronie i muszę pana zabrać do schronu. Umie pan strzelać z broni?
Umiem.
No a strzelał pan kiedyś?
<laughs> Skoro umiem, to musiałem.
No to panu nie dam, bo nie mam.
Ja wiem.
Ale, ale dam panu nóż. Musi się pan nim obronić.
O, daj.
Wojskowy. I dam panu również kamizelkę kuloodporną oraz jedną lampkę. Liczę, że to panu powinno wystarczyć i pan uważa, że pana nie u... <coughs> żeby pana nie, ugry... nie ugryzło. Na przykład, no nie wiem, yy, na pewno gdzieś koło wątroby albo, albo gdzie indziej, żeby pana nie ugryzli nigdzie, żeby pana nie gryźli. Pan uważa, musi się pan bronić jakoś, bo to jest naprawdę niebezpieczne, ja pana zastrzelę.
Okej. Dobra, ee, bo tutaj mam skrzynki, może coś mi ten Frank zostawił. Czekaj, bo...
To patrz, patrz, wszystko zbieraj.
O! List od Franka jest.
Zabił.
Tak, dwa listy są.
Zobacz, ja na dole popatrzę, ja pana dole, to teraz pan się nie martwi, ja pana okradnę, ale w tych czasach to trzeba.
Okej. Co? Dobra. Eee, list od Franka.
Węgiel.
Co? Eee, list od Franka. Cześć, to ja, twój przyjaciel Frank. Eee, nie wiem, co się dzieje, ale gdy rano wstałem, usłyszałem jakieś krzyki na zewnątrz. Więc wyszedłem, aby to zobaczyć, ale gdy to zobaczyłem, sam nie mogłem uwierzyć własnym oczom, ludzie po prostu się zjadali. Na początku myślałem, że to tylko jakiś zły sen, ale jednak nie.
Kluczyk znalazłem.
Po chwili wróciłem do domu, aby sprawdzić wiadomość w telewizji. Mówili, aby udać się do pobliskiego starego bunkra, tam mają wszystko, co jest potrzebne, aby przeżyć. Gdy wyjdziesz z domu głównymi drzwiami, idź cały czas na wprost, a na pewno trafisz. Będę czekał na ciebie w bunkrze. Powodzenia, Frank. Aha, super. Jeszcze drugi mam list.
Jak?
List od Franka. Zostawiam ci w drugiej skrzyni trochę zapasów. Nie jest ich dużo, ale wystarczy ci, aby dotrzeć do bunkra. W tej skrzynce. Wow! Też tu jest strzały jakieś.
O.
O, kamień. A to jest ten sam, no, ten. To jest ten sztylet sam, co ten. A nie.
Nie, ja ci dałem wojskowy, a nie jakiś kamienny.
A, ale to jest to samo. Takie same obrażenia daje. Mm, dobra, jedzenie.
Listy zostawię, co? Czy to nie potrzebne? Dobra. E, wow, ej, co jest?
Dobra.
Ale pada, no. E, co pan?
Były to jakaś grupka w ogóle ludzi? Coś byli jacyśkolwiek? Czy pan spał w kółko?
Nie. <laughs> No, no, czy no... Jakby, znaczy nie, no, Fra, no Franek uciekł, nie? Tam do, tej, do tego. A ja spałem.
Pewnie już jest dawno w bunkrze. Yy, słuchaj, nie wiem, jak to się dalej potoczy, ale plany były takie zarządu, że następnie wszystkich ocalałych cofniemy, cofniemy do laboratorium i w laboratorium będziemy czekać wszyscy, aż znajdzie się e, jakieś lekarstwo na to i wtedy będziemy się nim szczepić i może uda się jakoś to przetrwać, ale na pewno świat już taki sam nie będzie, proszę pana, to panu gwarantuję.
Oj, sorry. Ej, czekaj pan. Muszę coś sprawdzić, czekaj, czekaj, czekaj. Seba! E, panie, zobacz pan, jak on wygląda.
No widzę. Masz pan robo konia. E! Uwaga!
Nie! A, kula, kula, o. Dobra.
Dobra, ja jestem za tym, żebyśmy się wrócili do środka.
Okej, okej. Ale nie mamy czym zabarykadować, tak?
Ugryzł pana, czy jakoś, czy się udało jakoś panu obronić?
Nie! Ej, a co tu jest? Pojemnik?
Nie ugryzł pana.
Skrzynia Franka. Ej.
Ja panu klucz dałem jakiś.
A, do skrzyni Franki.
Ja panu jakiś klucz dałem.
Franka. Wędka! Dobra, mamy wędkę. Dobra, klucz może wywalić.
Po co panu wędka?
Eee, taka.
A. Będziemy mogli ryby łowić.
No.
Że przetrwamy. Dobra. Trzeba, proszę pana, się udać do, do bunkra. Oni może jeszcze spisują, chociaż jak wychodziłem, już byli ostatnia garstka osób.
Dobra, idziemy, oj.
Więc może, może uda nam się przetrwać.
Okej, przechodzimy tędy.
Pan, żeby się nie, nie czuł pan w jakiejś grze, to nie ma zabawy po prostu, naprawdę. Jak pana ugryzą, to kaplica.
Eee, czekaj pan.
Dobra, gotowy pan.
O, dobra, to jest, dobra, no. Chodź, idziemy, idziemy, idziemy. O! Dzień! Tu która była godzina?
Dzień nic nam nie daje. Uwaga! Bo tutaj płot zniszczyli, proszę pana. Uwaga! Ja będę w nich strzelał. Proszę mi tu nie wchodzić pod celownik. Dobra, szybko, proszę pana.
Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy przez siebie. Mówił, że przez siebie mamy biec.
Tak, tak, tędy, no w tą stronę. Ja wiem, bo ja stamtąd przyszedłem.
Okej. Au.
Za mną. Uwaga, bo tutaj mamy żołnierzy już martwych niestety. Bo ci ludzie umie- umierają po prostu.
Okej.
Oni, znaczy, nie umierają, proszę pana, znaczy, ja nie wiem.
Okay. Dobra, tutaj widzę jakąś wieżę.
Szybko pan biegnij tam.
Biegnę, biegnę. O.
Wchódź pan, wchódź pan szybko.
Eee.
Szybko.
Proszę pana.
Dobra, trzeba...
Proszę pana, za tobą! Za tobą!
Co? To się stało?
Punkt przyjęć. Co tu jest?
Wszyscy.
O, tu jest krew! A tu... O, strzykawki jakieś.
Mam, proszę pana, złe wieści.
Stare. Tak?
Nie powinno wyglądać.
No wiem! <laughs> No to, to ja to wiem. Punkt badań.
Wzięte żadne zapasy. Nie ma co brać. Trzy ziemniaki zostały.
E, mam jakąś notatkę.
O.
I kartę.
O.
Kartę mapy.
Karta.
Dobra.
Wezmę.
E, notatka, e, jak, notatka kogoś tam.
Józefa!
No i jeszcze mam, yy, jak co to jest? Lista osób do badań.
Ja z nim... Um, nie, to po co mi lista niepotrzebna. Ja z nim... Yy, się żegnałem ostatnio, jak wychodziłem. Mam nadzieję, że w bunkrze jest. Zostałem przydzielony na jakiś czas do wieży, aby przyjmować ludzi do badań, zanim wpuścimy ich do bunkra. Ludzie panikują. Czasami robi się tutaj zamieszanie, ale staramy się nad tym zapanować, jak tylko możemy. Już niedługo kończymy tutaj naszą robotę, ponieważ została już tylko garstka osób do przebadania. Za około godzinę wszyscy będziemy w bunkrze, Joseph. Czyli pewnie w bunkrze są i jakaś ostatnia osoba pewnie zainfekowana była i...
Dobra. E, to chodźmy jeszcze do góry.
<coughs> I, i, i w ogóle
Wow. Tu też jest krew.
coś wybuchło.
Ej, czy tamta, to tamto to jest ten bunkier?
Tak, tam się udamy, tam są ocaleni.
Okej.
Stamtąd później ruszymy y, gromadą, jak zbierzemy więcej ludzi i udamy się do y, udamy się do laboratorium.
To.
I tam będziemy czekać, aż przyślą nam lekarstwo na tą choróbsko, a wtedy jakoś spróbujemy się rozbudować i może żyć i będziemy robić.
Mhm.
Ale na razie, proszę pana, ja bym się e, udał do bunkra. Jak najszybciej, najlepiej.
Okej, to idziemy. Do bunkra. Jest.
A w bunkrze oczywiście przebadamy, że na pewno pan ugryziony nie został, bo da się tą chorobę już wykryć.
Jak miałem być ugryziony w czasie snu?
Nie, nie wiem, proszę pana. Skoro pan jakichś żadnych ludzi nie słyszał, dopiero się dowiedział, że jest epidemia, to
E, punkt do przenieść do bunkra. E, to ten, tak?
tak.
To telefon.
Ram, proszę.
Wow.
Czy na dół? No trochę sponiewierany jest, ale to stary bunkier.
Ej. Panie, ja pierwszy raz jestem w bunkrze.
Zobaczy pan, jak ten bunkier wygląda.
E.
Eee,
Co? Eee.
Mariusz nie żyje.
Weź, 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 otwieraj pan.
Ech, dobra.
Halo? Oh fuck. Proszę pana.
Ja.
Jest źle.
Co tu się...
Edward Scott jest tutaj.
Tu się działo?
Słyszy pan? Zombie.
Ja, ja tu poczeka, ja pójdę na to zobaczyć, czy ich tam nie ma.
Okej, się tutaj.
Dobra.
Dobra, co tu mamy? Jacoba? Franka? O kurde, ile? Frank! A tutaj krew jest.
O nie! Nie! Dlaczego?
O! Co się dzieje?
<laughs> Dlaczego?
Kto to jest?
Mateusz?
Mateusz!
Mateusz?
Ej, cicho, cicho, cicho.
Mój?
Cicho. Słyszę? Jeszcze, jeszcze. Się sprawdzić? Dobra, nie, tam jest zakopane. Dobra, nie, nie, nie.
Dobra, lepiej, lepiej tam nie iść. Chyba zostawili.
Dobra, do góry, do góry. Yy, co my tutaj mamy?
Zostawili właśnie.
Jacob.
Dobra, trzeba to poszukać. Ja lepiej zamknę drzwi na dwór.
O! Poli yy, notatka Jacoba jest.
Czytaj pan.
Tak? Dobra. Eee, jestem już w bunkrze, ale zabronili tutaj wnosić jakiejkolwiek broni. Każdą broń, którą znaleźliby u nas, idzie od razu na dół do magazynu pod klucz. Niby obiecali, że oddadzą ją. Przy wejściu, ale ja... Wyjściu, oj, przepraszam, przy wyjściu, ale ja im nie ufam, dlatego schowałem swój pistolet razem z amunicją w okolicach bunkra. Nawet jeśli ktoś znalazłby tą skrzynię, to i tak nie ma klucza do niej. Jacob.
Trzeba będzie poszukać klucza.
A, ej!
Słucham.
Ja mam klucz.
Masz klucz?
<laughs> On schował tam, gdzie notatkę. W całym miejscu.
Później pójdziemy, zobaczymy, co to za broń.
Dobra, e, Fra... Ej! Notatka od Franka jest. O, jedzenie.
Franka?
Tak.
Czytaj. Ja mam notatki o Edwarda.
Jestem już w bunkrze z resztą ludzi. Mamy tutaj prąd, wodę, żywność, miejsce do spania. A co najważniejsze, jesteśmy tutaj bezpieczni od tych szwendaczy. Sam bunkier może i nie jest w dobrym stanie, ale na pewno wiele wytrzyma. Dodatkowo jest tutaj uzbrojenie, wojsko, więc nic nam w cudzysłowie chyba nie grozi, Frank.
No niestety. Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
A ty masz jakąś... W ogóle jak... Panie, jak ty masz na imię?
Jak to mówią. Ja?
Tak.
Mirek.
A. E, to ja Papiczek siema, witam, witam.
Witam.
No, e...
Yy, pytanie.
Słucham.
Teraz.
Yy, ja bym sprawdził.
A! Mia miałeś notatkę.
Ja sprawdzę w ogóle te notatki właśnie i później bym zobaczył na dole. Może oni się zabunkrowali, bo zobaczyli, że tu na górze się epidemia roznosi, może się są na dole ocaleni.
A właśnie, bo tam jest barykada.
No, to...
Ale właśnie, skoro oni tutaj są zabici, tam się barykadowali, to gdzie są zombie?
No może wyszły.
Jak? Przecież tutaj wszystko było pozamykane.
Nie mam pojęcia.
Ale w ogóle dlaczego są tutaj dwie dźwignie?
Jedna miała być od zewnętrznych drzwi, ale tu się zepsuło, na czerwono się świeci.
No. Okej. Dobra. Yy...
Dobra, czytam, proszę pana.
Tutaj.
Notatkę Edwarda. Jestem już w bunkrze, niedługo powinny dotrzeć tutaj moja siostra. Mam nadzieję tylko, że będzie cała i zdrowa. Edward Scott.
Okej.
Notatka Edwarda dwa. Nie chciałem nikomu o tym mówić, ale podczas podróży do tego miejsca zjadłem trochę zgniłego mięsa.
On!
No on chyba oszalał. Nie mogłem już wytrzymać z głodu. Znajomy pomógł mi się przedostać bez badań do środka. Dopiska. Mam gorączkę i wszystko mnie boli. Czyżby jednak wdała się infekcja? Oby nie, mam nadzieję tylko, że wojsko nic nie, wojskowi nic nie zauważył. Edward Scott. No co z niego za tępy dzban? I przez takich ludzi, przez takich ludzi yy, nie da się w tym kraju żyć.
Ej, masakra. No. Dobra, idziemy. Idziemy na dół. Yy, nic więcej nie ma, nie? O, jest.
No nie.
Ej.
Dobra, ja będę miał broń naszykowaną.
Właśnie. Tutaj słyszę kogoś.
A ty tutaj otwieraj.
Ej, słyszę, słyszę. Jest tutaj.
Dobra.
Właśnie.
I... Oj, przepraszam, ale ja tak trochę z emocji. Odsuń się pan. Dobra.
Dobra. To chyba tylko jeden.
Uff. Miejmy nadzieję, czyli jednak niestety. No to masz odpowiedź, gdzie się te zombie podziały.
No.
Siedziały se tu na dole i ich zabudowali. Najwidoczniej. <clears throat>
Dobra. Ej, bo tutaj wojskowi leżą.
Bojownia, masz tą y, coś do kopania? Czym tam kopałeś?
Mam.
O, wykop tam, bo tam zasypało trochę.
Dobra.
Mi się udało magazyn otworzyć.
Okej. Wow. Co to jest? A, butelka zwykła. <laughs> A tutaj mamy co? Żelazny miecz. To się przyda. Mm.
Mam list od twojego Franka z magazynu.
Da?
No.
To idę, czekaj.
Jak coś zostawiłem w skrzynce tej listy Edwarda. Nie chce mi się nosić tych książek.
Dobra, mam, mam, dobra. List od Franka, to znowu ja, Frank. Pewnie zdziwiłeś się, gdy tutaj wszedłe, weszłeś. Ktoś z górnego poziomu wniósł do bunkra infekcję. Sam się zdziwiłem, skoro wszyscy przed wejściem do środka musieli przejść badania. Ale nie czas, żeby o tym myśleć. Musimy wynosić się stąd czym prędzej. Kazali iść nam do laboratorium, może znajdzie się również miejsce dla nas. Będę zaznaczał drogę dla siebie. Ej, on zaznaczał drogę dla nas.
W jaki sposób?
Nie wiem, lampy chyba jakieś.
Lampy, a pisało coś?
Nie.
Pokaż.
Masz. Coś to jest? To jest.
Drewnianymi słupkami. Napisał, że będzie zaznaczał, trzeba drewnianych słupów szukać.
A. Dobra, to drewniane słupy, ale... Czekaj. Mi te listy nie są potrzebne. Czekaj. O! Mam żelazny pistolet.
O, to bierz.
O! I naładowane. Dobra. Eee, dobra, co tutaj jeszcze mamy? Chleb. O, i kilof. Dobra.
Dobra, myślę, że...
Eee, a, notatki Edwarda tutaj tu zostawiłeś, nie?
Hmm.
Okej.
Co? Powiem tak, droga do bunkra będzie długa, więc yy, z racji, że mamy jeszcze elektryczność, laboratorium właśnie, przepraszam za pomyłkę, bo z racji, że mamy yy, elektryczność w tym bunkrze jeszcze, ja bym przeczekał tutaj pewien czas i udał się noc, to chodźmy spać.
Do laboratorium. Laboratorium. Eee, noc jest ogólnie.
Rano y, będziemy musieli jakieś zadbać o uzbrojenie i o jedzenie jakieś. Co prawda mam trochę chleba, ale mam obawy, że może nie starczyć na całą podróż.
Okej. Mhm.
Chyba mieli gdzieś w magazynie jedzenie było. Dobra, rano się zobaczy.
Dobra. Znaczy ja mam pełną. Chcesz?
To, to rano wszystko ogarniemy.
Masz chleb jeszcze. E, ja idę spać o tu. E. Słyszałeś to? To z góry.
Są.
U góry są. Dobra.
Dobra, chodźmy spać.
Dobra. E, dobranoc.
Lepiej. Wiesz co, czekaj. Ja, ja wolę tutaj spać, a wiesz dlaczego?
Czemu?
Bo tutaj są drzwi jedne. Całe.
A, dobra.
W razie co, to będziemy słyszeć, jak będzie próbowało sforsować.
Idę na łóżko Franka, bo skoro on żyje, to nic mi nie grozi, no.
Dobra.
E, dobranoc.
Dobrej nocy.